Dzisiaj part 2. O pies, co ty tu robisz? Tak późno i to będzie chyba 5 minut trwać odcinek, no ale trudno. Idę tutaj. A tutaj tam mam ten dom. Chciałem przybliżyć przypadek. To. Mój pies tu ciągle mnie pilnował. Dobra. No to robimy tak, że chyba wracamy do domu. Idziemy jeszcze potrenować mojego psa, bo jak już zakończyłem ten, no to jeszcze sobie tutaj chodziłem. Jakby trenowałem mojego coś psa, ale muszę coś... Bo ja tutaj coś jeszcze robiłem, no ale... I mój pies nie chciał atakować. On w ogóle nie chciał atakować owcy. Pies, czemu ty nie chcesz atakować? Jedzenia w ogóle nie mam. Czy musimy iść? O nie, noc już idzie. Chodź, pies. Chodź. Atakuj. O, teraz atakuje. O, mogę. Dobry pies. To jedno dla ciebie, a to jedno. Pies, szybko tutaj. Dawaj ją, dawaj ją. Muszę ci zęby urosnąć. Szybko jeszcze tam. O, masz mój kolor. He. Dobry pies, dobra, teraz wracamy. Pies, szybko. Pies, chodź. Pies. Idź, dobra, to idź tam. Czy idziesz do mnie? Chodź, piesek, mam kość. To kości. Pies, gdzie ty jesteś? Gdzieś tam łazi. Dobra, nie chcę tam łazić, mnie pilnuje. A mam pomysł, pies. Idziemy na moby. W ogóle chyba normalnie, normalnie. Moby się w ogóle nigdzie nie spawnują. Fullbright to sobie włączyłem, bo tu nic nie widać. Okej, czas. O Jezu, ja tu nic nie mam. Czemu nic tutaj nie mam? O nie, tak się respią moby, mobki się respią, ale w tej okolicy się nigdzie nie respią, a że ani jednego nie ma. Dobra, chodź, pies. Tam jest szkielet.
Robię sobie trochę tego. Weź ją crafting. Pies, tu jest zombiak. Zobacz. Ała, ała, ała. Idzie po niego. O nie, mój pies. Zostaw go. Dobrze, pies. Pies nie, chodź. Chodź, wracamy, pies. Pies, potem musisz zjeść coś. Szybko, chodź tu, chodź tu, chodź tu, pies. Pies, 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 pies. Piesek, dzisiaj musisz niestety być tutaj. Idź co tam coś porób, nie wiem, w tych kwiatkach. Da się ciebie nakarmić? Nie da się. Nie wiem. Zrób swoje sprawy tam. A czekam, jak będzie noc. Aleluja. Chyba już jest dzień. Jest. Dzisiaj taki krótki film będzie, bo to będzie part 2 już. Bo jestem zmęczony dzisiaj. Po graniu. Od 8 już gram na tym komputerze, także jestem zmęczony. Chodź, pies, biegniemy do tego domu. O, dochodzimy już, dochodzimy. Chodź. Pies? Dobra, jesteś, jest. Aha, dwa craftingi. Dobra, robię sobie to. Teraz ten. Siekierkę. Ej. Iś, i tu, iś, dobra. Jest, idę kopać tutaj te drewno, a ty tutaj popilnuj, dobra. Wracam już i przez przypadek jeszcze jak tam byłem gdzieś, napotkałem się na cave, znaczy nie, nie byłem tam, tylko w tamtym kierunku. Napotkałem się na cave'a. Tylko byłem bardzo daleko, no i znalazłem no dużo żelaza. No i mam nareszcie to. Mogę sobie jeszcze budki zrobić, ale. Ile ja mam tego teraz?
Okej, jest jak jakoś lawę buduje. Okej. No i ten domek już jest fajny. Okej, będzie okej. A to co jest? Błażej, ty tam jesteś dalej? Dalej jestem, Błażej. Mam nadzieję, że mi nie umrze. A, Błażej, wywaliłem ci tam coś. I ty zbierajesz dirta. No trochę tego już wykopałem. Drobinkę, tak, ale dobra. A po co mi to teraz się pytać? Pewnie po co? A właśnie po to. Trzeba tutaj zrobić, żeby sobie pływał, no Błażej, no musi pływać, a nie tylko tak zamknięty tam zostać. Tak, no pięknie. Błażej, po 5 latach cię wypuszczam. Idź tam sobie pływaj. Błażejku. Błażej, idź tam. Błażej, idziesz czy nie? Nie po to ci to robiłem. No idź tam, Błażej, idź. Błażej. Dobra, nie chcę chyba. Dobra, trudno. O, trochę tutaj dziura została, no i właśnie to już teraz brzydko wygląda. Tam indziej to tam. No ale trudno już. Pies, nasz pierwszy dom tu jest normalny. Aha, przecież ja to przepalałem sobie. Jestem głupi, jak jestem głupi. Dwa craftingi przy sobie. Jestem bogaty. Dobra, co mam zrobić? To. Skąd ja mam tropika? Aha, dobra. Już, no pięknie, no i teraz idę tylko ogarnąć to. Idę tam sobie przepłynę, bo nie chcę tutaj sobie już. Błażej, czy to ty? Nie, to nie jest Błażej, dobra. Sobie tam, bo nie chcę tutaj jakieś dziury robić tutaj. Także może sobie pójdę tam, albo gdzieś tam dalej, albo tam. Dobra. Idę tam już. Już chyba dopływam, nie wiem. Tak. O, tam tylko wykopałem. Dobra, i to teraz sobie to przypalić. Już, no i pięknie. Psina.
Lecimy. Nie wiem, co teraz mam robić, ale chyba sobie jak do jakiegoś cave'a pójdę. Czy to klikało to F5? Bo to chyba było F6, F7, F8, F9, F9, nie wiem, dobra, ale mimo to nieważne. To ja się tam kopać. O, się kop. Dirt. Dobra, pozwólcie, że mogę sobie X-raya. Ten. Jak pozwalacie, że mogę sobie X-raya, to napiszcie w komentarzu albo dajcie lajka. Uwaga, dobra. Od razu lepiej. Jak nie pozwalacie mi, to wymyślcie mi karę. Co mam zrobić? Na przykład jakiś wieżowiec. Albo nie wiem, coś, zabić się. Gdzie ja się tutaj dokopałem? Nic nie ma. A tam są diamenty, dobra. Pierwszy diaks, ja cię. Ile diaksów? Co się dzieje? Ja 5 diaksów. To se kilo zrobię albo mieczyk. Okej, to już wracam. To zrobię już cięcie. O Jezu. O, dobrze, woda. Wychodziłem normalnie 500 godzin stamtąd. To przecież mi się przypala, to dobra, dobra, stop. Ale ładna szkoła na tym tekstur paku jest. Jesteśmy bezpieczni, pies. Oj. Jednak nie wystarczy.
Wolno już jest. Jak tam Błażej? Błażej, idź się kąpać, mówiłem. Błażej, co ty robisz? Błażej, idź się kąpać. Za gruby jesteś, Błażej. To mogłeś mówić od razu. Błażej. Piszcie w komentarzu, Błażej Grubas. I raz, raz, dwa i raz, dwa. Dobra. To zrobię kilo, no i mi jeszcze starczy na to. No i mieczyk, no i... Bo co robię? I aha. No i dobra.